Zapraszam na film, w którym opowiem Państwu o naszym urządzeniu DR201. DR201 to rejestrator temperatury i wilgotności z wbudowaną drukarką. Urządzenie przeznaczone do montażu w kabinie kierowcy. Sprawdzi się w małych samochodach, autach dostawczych i ciężarowych. Rejestrator wykorzystywany jest w transporcie produktów z wielu branż, m.in. farmacja, medycyna, gastronomia, cukiernictwo, rolnictwo, branża mleczarska, spożywcza i chemiczna. Urządzenie w zestawie zawiera dwa czujniki temperatury o długości 10 i 15 metrów. Rejestrator może maksymalnie pracować z trzema czujnikami. W urządzeniu można konfigurować podłączenie czujników. Dwa czujniki temperatury plus jeden czujnik otwarcia drzwi lub dwa czujniki temperatury plus jeden czujnik cyfrowy temperatury i wilgotności. Zakres pomiaru temperatury to od minus 40 stopni do plus 120 stopni Celsjusza. Urządzenie wyposażone jest w drukarkę, dzięki czemu możemy na bieżąco drukować raporty. Dodatkowo osoby posiadające urządzenie mogą skorzystać z systemu do obsługi urządzenia Esco Monitor. Dzięki aplikacji Esco Monitor w prosty i szybki sposób na dowolnym urządzeniu, komputerze, tablecie, telefonie otrzymujemy dostęp do danych z urządzenia. W systemie możemy sprawdzać m.in. podgląd online temperatury i wilgotności oraz podgląd wiadomości o alarmach. Esco Monitor daje możliwość generowania raportów do dokumentacji, np. HACCP. Funkcjonalność urządzenia DR201 możemy skonfigurować ilość czujników, sposób pobierania danych, np. za pomocą portu USB i sposób komunikacji, np. dostęp do systemu Esco Monitor i lokalizacji GPS. Szczegółowe dane techniczne znajdą Państwo na stronie internetowej. Link do strony dołączam do opisu filmu.